Tomasz Wróblewski, Wolność w remoncie, ale to jest Liberty Talk w świetlicy wolności. Tak jak wspomniałem, jeżeli Państwo jeszcze nie zamówiliście piwa, to bardzo proszę. Przede wszystkim chciałem przywitać naszych gości serdecznie, znanych podcasterów, youtuberów, Mikołaj Vonsky, Teperek, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oklaski. I Szymon Pękala, witam serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o Polsce między Trumpem a Merkel. Dwie postacie symbolizujące dwie zupełnie inne wizje porządku politycznego świata i dwie różne drogi, co do których Polska musi wcześniej czy później określić swoje, nasze geopolityczne priorytety. W oczach wielu starych Europejczyków, tak sobie nazwiemy, kryzys Unii to jest efekt natarcia, nacierania populistów dążących do autokratyzacji i zatrzymania przemian społecznych, tego genderyzmu, epoki postnarodowych przemian. W ich oczach Polska, Węgry to są żenujące przykłady zacofania kulturowego, przykłady państw, które mogą właśnie hamować ten rozkwit cywilizacji Zachodu. Ale po drugiej stronie oceanu mamy Donalda Trumpa z jego postglobalną doktryną, gdzie Polska, a nie tylko Polska, ale i Włochy, francuska Partia Narodowa jawią się jako błaganie o demokratyzację, błaganie o ucieczkę od lewicowej autodestrukcji, powrót do normalności, jak to mawia Donald Trump. Zanim my tutaj będziemy się zastanawiali, gdzie w tym wszystkim ma się mieścić Polska, jaka ma być ta nasza droga, pomyślałem, że powinniśmy najpierw zastanowić się, wyjaśnić sobie przyczyny tego transatlantyckiego pęknięcia. Co było praprzyczyną napięć transatlantyckich? Nie wiem, mniejsze znaczenie Europy w bilansie handlowym Ameryki, może ten ogólny upadek pozycji Europy, a może po prostu Amerykanie zmęczeni byli nieustannymi wojnami od 2001 roku i teraz chcą bardziej troszczyć się o siebie. Skąd transatlantyckie pęknięcie? Bardzo proszę panowie, zaczynamy najpierw od tego podziału, dryftu między Ameryką a Europą. Skąd to się wzięło?
Znaczy, ja może zaprezentuję trochę inną perspektywę na opisany właśnie konflikt, na opisane spojrzenie, ponieważ tak jak mówiliśmy, żyjemy w pewien sposób w konflikcie tych dwóch rzeczy i są to czasy niestabilne i chaotyczne. Ale ten konflikt, reprezentowany przez ten konflikt polityczny, tak naprawdę moim zdaniem sprowadza się do konfliktu pomiędzy tradycją, pomiędzy takimi wartościami narodowymi, tradycjonalistycznymi i powrotem jakimś do korzeni, trzymaniu się tego i pewnego rodzaju krokiem wstecz być może z perspektywy postępu, a właśnie perspektywą postępową, nowoczesną, inkluzywną, z całym bagażem tego, co próbuje się w tym momencie pod płaszczykiem tego przemycać. Natomiast te dwie perspektywy nie są tak, żadna z tych perspektyw nie jest jednoznacznie właściwa, ponieważ postęp sam w sobie, sam postęp dla samego postępu jest ślepy, jeżeli nie wie do końca, dokąd zmierza i ten postęp, i mówię, realizowany między innymi w polityce europejskiej i takie nastawienie z perspektywy tak, dokładnie, z perspektywy ideowej na nowoczesność, jeżeli nie ma sprecyzowanej, jasno określonej ścieżki do dobrego celu, do którego zdąża, nie jest wartością samą w sobie, ale analogicznie powrót do tradycji, do wartości narodowych i tak dalej, który jest bardziej obserwowany być może właśnie w niektórych miejscach w Europie, może nie, w Stanach Zjednoczonych na innej płaszczyźnie trochę jest to obserwowane.
Tej starej Europy, tak? Mhm.
Też mam wrażenie, że wielu ludzi, którzy wierzy w tę ideę, nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, że nie da się tak po prostu wrócić do tych starych wartości, tradycji bez ich jakiejś aktualizacji. Nie możemy wrócić do świata sprzed kilkudziesięciu lat, gdzie wszystko było... Nie da się po prostu cofnąć do naszych starych tradycji bez aktualizacji ich, dokładnie tak jak powiedziałem. I tak jak mówimy, USA i powiedzmy polityka obecna USA i Europy Zachodniej w tym momencie może reprezentują te dwie strony, natomiast obydwa te kraje, obydwa te centra są również podzielone same w sobie, to znaczy zarówno w Stanach Zjednoczonych Trump został wybrany połową na styk, prawda, to znaczy nawet zdaje się, że większościowe przegrał większościowe głosowanie, znaczy ten kraj też jest podzielony, nie jest jednomyślny za tą wizją. No i w Europie oczywiście tak samo obecnie nadal mam wrażenie, że jeszcze na odrobinę na sile bezwładu leci ta polityka postępowa, natomiast w coraz większej ilości miejsc Europy pojawiają się ogniska właśnie albo powrotu do tradycji, albo wręcz nacjonalistyczne i tak dalej. I postępuje w tych miejscach polaryzacja po prostu i to powoduje, że wszystkie nasze systemy polityczne, ale również z tego pochodne jest system ekonomiczny, ale również systemy kulturowe i tożsamościowe stają się niestabilne, chaotyczne, niebezpieczne, a w sytuacji niestabilnej ludzie domyślnie uciekają w skrajności i w ideologie, które byłyby w stanie dać im oparcie w niestabilnych czasach. Nasza polska tożsamość, nasza polska kultura i nasza polska również polityka musi, moim zdaniem, powinna brać pod uwagę właśnie ten konflikt i z jednej strony brać pod uwagę, że obie strony tego konfliktu są niepełne. To znaczy z jednej strony musimy pamiętać o potrzebie istnienia jakiejś wspólnej narracji zakorzenionej w tradycji, w wartościach, w kulturze, która określa nas jako Polaków, do której każdy mógłby się przypisać i która byłaby oparciem właśnie, która dałaby możliwość oparcia się w tych niestabilnych czasach i oparta w jakimś stopniu na tradycji, ale z drugiej strony ta tożsamość musi pozwalać na, musi być dostatecznie luźna, że tak powiem, pozwalać na wolność w jej obrębie do kształtowania własnej tożsamości bez zamykania się sztywnego w sztywnej paczce poglądów politycznych czy światopoglądowych, że musisz być taki i taki, bo jak nie, to nie jesteś Polakiem, a tego typu poglądy, mam wrażenie, bardzo często można, może nie wiem, czy bardzo często, ale coraz częściej można spotkać i to zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, a ta nasza wspólna tożsamość moim właśnie i również z tego wynikająca polityka powinna właśnie zawierać zarówno element tradycyjny, jak i element wolności wewnątrz tej tradycji i możliwości aktualizacji i postępu, tak by jak najwięcej środowisk światopoglądowych i politycznych mogło się zmieścić w tej tradycji. To znaczy, że no nie wiem, to znaczy, że bycie Polakiem, powiedzmy, bycie wewnątrz tej tradycji polskiej niekoniecznie oznacza, że jesteś, nie wiem, narodowcem, tradycjonalistą, konserwatystą, ale jest również tutaj miejsce na ruchy lewicowe, postępowe i tak dalej, ponieważ żaden z tych ruchów nie ma pełni odpowiedzi na wszystkie pytania, przed które nami są stawiane i powinniśmy mediować pomiędzy tą tradycją a postępem i czerpać najlepsze rzeczy z obu z nich, a nie zamykać się tylko i wyłącznie na jedną drogę, bo bez tego po prostu się nie da ominąć.
No, bardzo ciekawe. Bardzo chętnie i wszyscy często mówimy o naszej tradycji i zwykle się odwołujemy, a to do okresu przedwojennego albo świetności jeszcze wcześniej, 500 lat do tyłu. Zapominamy, że my już jesteśmy w naszej rynkowej demokracji już dobre 30 lat i jakąś tradycję własną zbudowaliśmy i o tym chciałbym za chwilę porozmawiać, ale jeszcze dokończyłbym tę kwestię wartości, bo bardzo często słyszymy zarzuty pod adresem Polski, że nie wypełniamy albo nie spełniamy wartości unijnych. Co to są te wartości?
Wartości unijne, a wartości europejskie. No cóż, wartości unijne według mnie są niestety dość makiawelistyczne, ponieważ nie ma tych wartości według mnie i to, jak wygląda Unia Europejska, szczególnie w stosunkach międzynarodowych, w ogóle się nie trzyma kupy. To jest to, co powiedziałem wcześniej. Nie ma jednego tak naprawdę stabilnego stanowiska Unii Europejskiej do tak wielu spraw, które się dzieją na świecie, że właśnie to wymaga pewnego rodzaju właśnie integracji. Nie jestem zwolennikiem jakiegoś takiego narzucania na przykład toru niemieckiego czy toru francuskiego jako prowadzenia Unii Europejskiej przed siebie, ale jeżeli Unia Europejska nie będzie jako Europa czy w jakiejkolwiek innej jak to nazwać, organizacji współpracować ze sojusznikiem właśnie, jakie są tam Stany Zjednoczone, bo tutaj o nich jakby mówimy, to nie będziemy mogli zabezpieczyć swoich granic, nie tylko granic narodowych, ale granic w ogóle Europy. Więc narzucanie tego, że Polska nie chce się dostosować do jakichś ideologii unijnych, jest kompletnie nie na miejscu, ponieważ Polska robi dokładnie to samo, co inne kraje, to znaczy dba o swoje interesy wewnątrz kontynentu i poza nim, według mnie.
Ja to mam zawsze taki problem z tymi wartościami, no bo przypominam sobie, że historia Europy po prostu jest historia przelana we krwi. Historia Europy i tradycja Europy i te wartości to były wojny krzyżowe, to był podbój Ameryki Południowej, to były Indie i wojny o Amerykę Północną. Każdy właściwie z państw, które są trzonem Unii Europejskiej, dzisiaj Francja, Włochy, Hiszpania, na pewno Wielka Brytania i Niemcy ze swoim wkładem w historię i tradycję europejską, w zasadzie budowały to na innych fundamentach założycielskich niż te, które są dzisiaj nam wskazywane jako tolerancja, otwartość na inne narody, wyrozumiałość dla osób i odmiennych płciowo i całe te wszystkie pewne szczytne na pewno wartości, jednak całkowicie nie pokrywające się, mijające się historią i tradycją europejską. I pytanie, jak to dzisiaj mamy łączyć?
Dokładnie się tutaj zgodzę, to znaczy mówiąc o wartościach europejskich należałoby to w jakiś sposób sprecyzować, ponieważ poprzez historię, tak jak mówiliśmy, z jednej strony mamy, nie wiem, wartości chrześcijańskie, jakieś wartości oświecenia, cywilizację łacińską, ale z drugiej strony idee takie jak marksizm czy faszyzm też zostały stworzone w Europie przecież, prawda? Czy to znaczy, że, bo mówiąc o wartościach europejskich, rozumiem, że większość ludzi ma na myśli te właściwe wartości europejskie, a nie te, które praktykowaliśmy przez całkiem sporą część historii, ponieważ oczywiście no, z tego były bardzo wiele, w tym jest oczywiście bardzo dobrych rzeczy i szczytnych, ale tak jak były, że tak powiem, wypadki po drodze i to niektóre bardzo długie. Natomiast idee, o których właśnie teraz mówimy, czyli właśnie tolerancji, czy tam wolności idei, myśli, wolności religijnej i tak dalej, to nie są szczególnie stare idee na naszym kontynencie, prawda? One być może, można powiedzieć, że są następstwami jakichś jeszcze zamierzchłych bardziej idei. Natomiast należałoby sobie właśnie zadać pytanie, co to właściwie jest, ponieważ jest to tak szeroki termin, że ciężko to sprecyzować, a w momencie, kiedy Unia Europejska była integrowana w ciągu ostatnich 70-50 powiedzmy lat, można powiedzieć odgórnie, to znaczy przez instytucje. To nie był oddolny poziom integracji i powolnego spajania tożsamości tych różnych krajów, ponieważ one są nadal zróżnicowane, to nie ma jednej wspólnej wizji.
Zresztą tych sprzeczności łatwo jest więcej wyszukać, kiedy słyszymy na przykład, że demokracja kłóci się z wartościami narodowymi, czy z narodem. Tak? Nie byłoby demokracji, gdyby nie było nacjonalizmu, gdyby nie było państw narodowych, które tak naprawdę przeciwstawiły się totalitarnej Wizji Europy, czyli właściwie bunt przeciwko imperialnej dyktaturze, czyli znowu tej Europie zjednoczonej w jednych rękach dwóch, trzech monarchów w całej Europie, spowodował narodziny ruchu narodowego. I ruch narodowy dopiero potem, zastanawiając się, jak tak naprawdę stworzyć, jakie mechanizmy, żebyśmy jako naród mogli w miarę funkcjonować i zarządzać i podejmować decyzje, stworzył demokrację. My oczywiście sięgamy do trzech czasów greckich i do greckiej demokracji, ale niewiele ona ma wspólnego z tymi mechanizmami wypracowanymi przez dyktaturę w Europie. Także mówienie w tej chwili, że chcemy Europy demokratycznej, nie chcemy narodowej, jest jakimś absurdem i sprzecznością, bo jednego by nie było bez drugiego.
W sensie są jawnie po prostu widziane wizje tego takiego blendera narodowego w Europie, który po prostu wymieszałby te wszystkie rzeczy, natomiast jest to proces moim zdaniem, ja oczywiście nie wiem, co siedzi w głowach ludzi, którzy postulują takie hasła, ale moim zdaniem może być krótkowzroczny, ponieważ nie bierze pod uwagę tego, że tego typu, historycznie rzecz ujmując, tego typu spajanie się zróżnicowanych grup w spójne społeczeństwo trwało setki lat zajmowało i nie da się tego zrobić w ciągu jednego pokolenia bez jakiegoś aparatu przymusu po prostu. A w momencie, kiedy się próbuje to zorganizować od góry, no to trzeba się liczyć z oporem, który, no i pytanie brzmi w tym momencie, czy silniejszy będzie ten opór, czy silniejsza będzie siła, która będzie chciała złamać go za wszelką cenę.
I w wielu sytuacjach to państwa narodowe musiały ingerować i ratować sytuację. Tutaj świetnym przykładem jest zatrzymanie szlaku bałkańskiego przez Sebastiana Kurza, 30 chyba teraz jednolatka, który jest od ministra spraw zagranicznych w wieku 27 lat, czyli w ogóle nowe pokolenie polityków europejskich, który gdzieś tam sprzeciwił się Merkel i poprzez liczne spotkania i rządowe potem zaostrzenia dotyczące granic i zamknięcie po prostu granic, w cudzysłowie zamknięcie, udało mu się zatrzymać ten napływ imigrantów z południowo-wschodniej granicy, gdzie tak naprawdę Angela Merkel powinna mu w tej chwili bardzo podziękować, ponieważ no, tutaj właśnie wykazano nieudolność instytucji europejskich. I to samo
To samo jest Irlandia, prawda, która poradziła się z kryzysem potem finansowym. Islandia może poza Unią Europejską. Ja jeszcze do tego konceptu instytucji chciałbym wrócić Wąskiego. Pytanie o to właśnie, bo przeszliśmy przez kryzys. Stany Zjednoczone przeszły przez kryzys 2008 roku. Europa przechodzi, przechodzi, przechodzi przez ten kryzys. I pytanie o instytucje. Dlaczego na podobne mechanizmy, na podobne problemy instytucje europejskie sobie z tym nie poradziły, a amerykańskie sobie z tym poradziły?
Tu mamy jednak zupełnie inną sytuację między Europą a Stanami Zjednoczonymi, ponieważ w Stanach Zjednoczonych mamy większą Mamy system prezydencki przede wszystkim, jest większa moc decyzyjna w tej konkretnej jednostce w tamtym wypadku, natomiast jest też większe, mam wrażenie, większe poczucie wspólnego interesu narodowego. Amerykanie, bo to są oczywiście Stany Zjednoczone, się na polski tłumaczy, ale to są tak naprawdę kraje zjednoczone, United States. Natomiast i oczywiście każdy z tych stanów ma jakąś swoją pomniejszą tożsamość stanową, ale ci wszyscy ludzie mają poczucie wspólnej narracji, wspólnego celu i stanięcia za czymś, co jest dla nich wszystkich ważne. Natomiast w Europie po prostu tego nie ma. I widać to wewnątrz polityki unijnej, że Niemcy czy Francja grają przede wszystkim dla dobra Niemiec czy Francji i nie ma w tym nic złego, bo to oczywiście, że grają na własne podwórko. Natomiast nie ma tego poczucia wspólnego celu, więc nie ma się co dziwić, że instytucje europejskie odzwierciedlają ten brak zgodności.
Mówiliśmy o tej politycznej poprawności, o wartościach, o tradycji, o narodzie. Natomiast w tym konflikcie europejsko-amerykańskim jest jeszcze jedna gra, jeden element, to jest gospodarka. I pytanie, czy to też nas nie określa gdzieś w tej Europie, bo my może mówimy o tradycji, o politycznej poprawności, że jesteśmy inni od starej Europy, ale jeżeli przyjrzymy się wydatkom na świadczenia socjalne, przyjrzymy się takiemu też narodowemu spojrzeniu na sprawiedliwość społeczną, to nie wiem, kogo nam bliżej.
Ja się właśnie tutaj zgadzam całkowicie z tym, że z jednej strony możemy być światopoglądowo odlegli od tej starej Europy i bliżej Stanów Zjednoczonych, ale no jest dokładnie tak jak powiedziano, że z perspektywy redystrybucji dóbr czy programów socjalnych no w Polsce panuje, ja wiem, że to jest takie środowisko wolnościowe, no ale w Polsce panuje prawie całkowita zgoda, że ma być tego jak najwięcej, prawda? W sensie nikt nie dyskutuje tego, czy ma być redystrybucja dóbr, tylko jaka i jak duża. To znaczy te kwestie, czy być może jednak nie powinno się nie redystrybuować dóbr, tylko obniżać podatki. Mam wrażenie, że te dyskusje po prostu nie istnieją na polskiej scenie politycznej. Także z jednej strony to jest ciekawe, że tutaj absolutnie mamy spójność z tą Europą i Polacy chcą tego, mam takie wrażenie przynajmniej, a to jest coś, czego mam wrażenie, co nie jest dostrzegane przez komentatorów czasem amerykańskich, którzy jacyś tam prawicowi się czasem zachwycają Polską, jaka to Polska jest fajna, tradycyjne wartości, że oni gdyby zobaczyli, jakie są te nasze poglądy socjalne tych prawicowców, no to przecież ta amerykańska prawica jest czymś zupełnie innym. No ja tutaj wychodzi na jaw właśnie to, że podział prawica-lewica jest to bliski bezużyteczności w obecnych warunkach, natomiast ponownie tutaj właśnie jesteśmy całkowicie proeuropejscy w spojrzeniu na kwestie socjalne i ponownie tutaj to się nie zmieni.
Czy jakby te nasze ambicje bycia tradycjonalnym państwem i narodem nie rozbiją się właśnie o taki bardzo progresywne i socjalistyczne podejście do gospodarki?
Idą z tym torem, rozbiją się i to szybko głową o mur, ponieważ według mnie w ogóle publiczne pieniądze są bardzo marnotrawione przez właśnie te wszystkie socjalistyczne, populistyczne, wyborcze kiełbasy i tak dalej. I gdzieś tam są statystyki, ile pieniędzy chociażby idzie na rozwoje technologiczne, na konkurencyjność na przykład w produkowaniu pojazdów elektrycznych, gdzie są spółki państwowe polskie, które pracują nad łódkami i samochodami elektrycznymi i zamiast na przykład wesprzeć tutaj, znaczy może nie jestem jakimś tutaj optymistą, żeby wspierać, nie, według mnie państwo w ogóle nie powinno ingerować w tego typu sprawy, ale jeżeli już mówimy o tej dumie i polskiej, to lepiej by było zainwestować po prostu w dobrobyt gospodarczy kraju jako ogół, a nie po prostu tu 500, tam 500.
Nie jestem pewien, czy jest sens, ale ponownie to jest tylko moja perspektywa, nie jestem pewien, czy jest sens zastanawiać się, gdzie byśmy byli, gdybyśmy nie wydawali tej całej kasy na socjal, no bo będziemy go wydawać, bo ludzie, po prostu wyborcy tego chcą i mi się to osobiście może nie podobać na przykład, ale nie widzę perspektywy na zmianę tego i pytanie brzmi, czy należy walczyć z wiatrakami, czy zastanowić się, jak operować w obecnym stanie, takim jaki jest.
Unia Europejska znalazła się na rozdrożu i w miarę jak bogate państwa Europy i bogate społeczeństwa, a także europejskie firmy będą przegrywały wyścig z Ameryką i Chinami dla europejskich elit, dla moralnych autorytetów zachodnich stolic, coraz bardziej interesujące i kuszące będzie dalsze podkręcanie śruby, bardziej wytykanie nam przypadków naruszania zasad demokracji, prawa, reguł klimatycznych czy podziałów dotyczących mniejszości seksualnych. To będzie dawało Europie mocniejszą pozycję przetargową w innych kwestiach, w dyskusjach na przykład wokół spraw ekonomicznych, tak żeby Polskę spychać dalej, żeby pozostawała zasobem tańszej siły wytwórczej, dostępności rynkowej, a dla Zachodu zostawała produkcja ta wysokomarżowa, no i oczywiście ważny innowacyjny eksport. Na krótką metę przez jakiś czas to oczywiście może się kręcić, ale im bardziej Zachód będzie budował swoje przewagi na wewnętrznych podziałach w Europie, tym mniejsze szanse na zjednoczenie, integrację europejską i odzyskanie jej dawnej pozycji. Dla nas z kolei, dla nas pozostawanie na peryferiach jeszcze słabszej, jeszcze bardziej podzielonej Europy będzie jeszcze groźniejsze. Serdecznie dziękuję. Ja zapraszam teraz na kolejny już odcinek Wolności w Remoncie na kanale YouTube Warsaw Enterprise Institute, a wersja oczywiście audio, jak zwykle w Spotify i w podcastach iTunes. Ale oczywiście także udostępnimy na wszystkich kanałach nasze nagranie. Dziękuję bardzo.